Jak stoi na rękach?
Bądź przeklęty człowieku! Idź precz z krainy miłości Boga Twego! Bądź przeklęty na wieki! Idź precz! Bądźcie przeklęci grzesznicy!
Że się piaskiem czy coś takiego. A potem było... Co? A potem było... E, a ty niewiasto za to, że skusiłaś mężczyznę, będziesz chodzić w bólu i usługiwać mężczyźnie. Natomiast ty... Nie, czekaj, bo przerobiłem ten tekst. Natomiast ty mężczyzno... No cześć! Cześć, witam, cześć.
Siema, ziom.
Cześć.
Wow, hello.
Cześć, cześć, cześć.
Yeah.
Siema, cześć, cześć.
Siema, siema.
Cześć, siema. Cześć Natalia, cześć.
This is a man.
Wiecie co, idę na spacerek, tak fajnie będzie w sumie.
This is a degiel.
Tak.
He's stage well.
Ale... Co to za but? Wie ktoś?
Nie.
Nie. Czy... Kurde. Dalej, co? Jezus! Jezus Maria! Jezus, trup! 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 Jezus Maria! Trup!
Wow!
Kurwa, twoja wina! Ej, to jest twoja wina, tak? No, tak?
Meine wina?
To twoja fajne!
Meine Ah, I kill you!
Fajne!
I promise I kill you!
Allah Akbar!
Oh! Oh, motherfucker, yeah!
Allah Akbar!
Jednak bo słyszałem, że wczoraj Wisła gra, wiesz, jaki wynik może?
No to może sprawdzę.
Ile było?
Poczekaj już. Dawaj komórę.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ludzie! Ci z was, którzy żałują swoich grzechów, niech przystąpią do miłości swego Pana. Ci zaś spośród was, którzy nie żałują swoich grzechów względem Boga, ale i względem bliźnich, niech będą potępieni na wieki!
Schody do nieba zostaną otworzone na, za pięć sekund. Prosimy przygotować osobisty spis dobrych uczynków do kontroli.
Bozia, przywitnij się. Yeah! Bujamy się, bujamy się! Yeah!
Terrorystom droga do nieba zamknięta!
Five boys! Yeah!
A i mordercy potępieni na wieki będą!
Imprezka! Bujamy się!
Kamikadze!